Cześć i czołem. Dzisiaj kupiłem w sklepie taki oto zestaw głośników komputerowych. Teraz sobie je odpakujemy. Zobaczymy, jak wyglądają. Podłączymy. czterdzieści watów R M S, osiemdziesiąt watów maksymalnej mocy, dwadzieścia cztery waty subwoofer, dwa razy osiem watów satelitki. Totalna moc czterdzieści watów R M S. No to otwieramy. Sam jestem ciekawy. Instrukcja, jak to podłączyć, nadrukowana na kartonie. Pierwszy raz się spotykam z takim rozwiązaniem. Co my tu mamy? Jak to się otwiera? O, tu trzymią kable. O. Tu kartonik niepotrzebny. Tu jeszcze jakaś warunki gwarancji na pewno. Papierologia. <clears throat> Aha, tu będzie subwoofer. Wyciągniemy sobie te mniejsze pudełeczko. Tu zapewne będą satelitki. Hmm. Wtyk to jest na cincze.
Tak się prezentuje jedna satelitka. To jest chyba płyta M D F. Nie są plastikowe. Odłożę na bok. Inny kolor wtyku. Druga wiadomo taka sama. Nie może być inaczej. Tak, to tu dajemy też na bok. Kartonik. Teraz wyciągniemy subwoofer. Ale dziwnie zapakowany. Mhm. Tak nam się prezentuje subwoofer. Za chwilę to postawię na biurku i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu regulacja basu. Tu input, czyli wejście sygnału dźwiękowego. Output, czyli do satelitek dźwięk. Tu mamy jeszcze jeden kabelek, co też to możemy podłączyć gdzieś i to jest też wejście dźwiękowe. Czyli możemy podłączyć dwie rzeczy, na przykład komputer i telewizor, albo komputer i telefon. Jeden przez małego jacka trzy i pół milimetra, a drugie przez cincze. Mamy jeden kabelek. Tu mamy pilot sterowania jeszcze. Go odpakuję.
Tutaj mamy włącznik włącz wyłącz. Głośniej, ciszej, wiadomo. Takie duże pokrętło. Dioda sygnalizująca, czy sprzęt jest załączony i wyjście na słuchawki. No i ostatni kabelek, wtyczka do prądu. Tak, głośniki już tak prowizorycznie podłączyłem na biurku, poukładałem, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to gra. Utwór będzie z kanału No Copyright Sound Vario Mortals. Nie wiem, czy to dobrze czytam, czy źle. Nieważne. To tak poglądowo wam puszczę, żeby było trochę słychać. Na pewno telefon tego dźwięku tak nie nagra, jak to słychać na żywo, ale coś tam jednak usłyszycie.
Opowiem Wam, jak na głośniczki za dwieście złotych to grają naprawdę przyzwoicie. Są to głośniczki komputerowe. Nie jest to sprzęt estradowy, żeby Sylwestra albo wesele, albo jakieś tam nie wiadomo co robić imprezy. Ale żeby sobie polepszyć dźwięk z komputera albo z telewizora, to polecam. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, łapka w górę. Możecie zasubskrybować mój kanał. I pozdrawiam wszystkich. Chciałem Was jeszcze przeprosić za to, że tak nagrywałem ten film, to tak powoli gadałem, zastanawiałem się, co mówić i koniec końców ten film wyszedł taki zamulony, taki idź pan w pip, w cholerę. Jeszcze Wam coś chciałem pokazać. Jak nagrywałem wcześniej filmik, to puszczałem, puszczałem muzykę z tabletu na tych głośnikach. A teraz sobie je podłączyłem do telewizora. Tu mam akurat dekoder z cyfrowego Polsatu i ten dźwięk jest taki sobie, no. Jest lepszy jak z telewizora, ale jeszcze nie ma to. A jako drugie źródło dźwięku mam podłączony Mi Box S. To jest taka przystawka do telewizora, która zamienia telewizor w Smart T V. Można oglądać Netflixa, YouTube'a i tam różne szmery bajery. I powiem Wam, jak na tej przystawce odpalę YouTube'a, dźwięk leci bajka. To te głośniki grają rewelacja. Dużo, dużo lepiej jak z tego tunera i tylko trochę lepiej jak z tabletu. Także źródło dźwięku też jest ważne, w jakiej jakości jest przesyłany do naszych głośników. Bo jak podepniemy do byle czego, no to tak średnio one będą grały. To nic, kończę już ten film. Pozdrawiam. Do zobaczenia.